Istnieje rozdział ludzkości, który został całkowicie wymazany aż do teraz. Jestem otoczony dowodami czegoś, co kwestionuje wszystko, czego nas uczono. Oni nie byli mitem. Chodzili po tej ziemi i zostawili ślady. To, co tu się wydarzyło, zmieniło los całego gatunku ludzkiego. Przygotuj się. To, co zamierzam ujawnić, zmieni twoje spojrzenie na historię. Mieli zaawansowaną metalurgię, astrologię, medycynę ziołową, inżynierię genetyczną. Technologicznie przewyższali nas pod wieloma względami, ale ciała gniły na ulicach. Dzieci pożerano podczas publicznych rytuałów, a jedynym obowiązującym prawem było prawo silniejszego. To jest cywilizacja, która istniała przed potopem i dlaczego musiała zostać zniszczona. Księga Rodzaju, rozdział 6, otwiera okno na świat, który większość ludzi całkowicie ignoruje. Czytamy o Noem, o arce, o zwierzętach wchodzących parami i od razu przeskakujemy do tęczy. Ale między Adamem a potopem minęło około 1656 lat, prawie 2 tysiąclecia ludzkiej historii, które skończyły się pod wodą. Co wydarzyło się w tym okresie? Jaka cywilizacja powstała, rozkwitła i zgniła do tego stopnia, że Bóg zdecydował, że jedynym rozwiązaniem jest zresetowanie planety od zera? Przygotuj się, bo to, co teraz odtworzymy, nie jest bajką. To rekonstrukcja oparta na Księdze Rodzaju, na Księdze Hioba, na starożytnych tekstach takich jak Księga Henocha i Jubileuszy, źródłach, które sama Biblia cytuje lub do których się odwołuje. I kiedy połączysz wszystkie kawałki, zrozumiesz, dlaczego potop nie był okrucieństwem, lecz chirurgicznym miłosierdziem. Zacznijmy od scenerii. Wyjście z domu w tamtej epoce oznaczało wejście do świata, który nie był zaprojektowany dla ludzkiej skali. Wyobraź sobie spacer wśród drzew tak wysokich, że ich korony gubią się we mgle. Paprocie rosnące do 15 metrów, tworzące zielony sufit, który blokował wszelkie bezpośrednie światło. Pnie tak szerokie, że 20 osób trzymających się za ręce nie mogłoby ich objąć. Niektóre były puste w środku i służyły jako mieszkania dla całych rodzin. Zerwanie owocu stawało się operacją wojskową. Liny, sprzęt, ludzie wspinający się przez godziny. I nie chodziło tylko o zwykłe odczucie na skórze. Było rozproszene, stałe światło dochodzące z góry, jakby niebo miało stały filtr.
Wielu badaczy wskazuje, że według najstarszych zapisów istniała warstwa pary pokrywająca całą planetę, swego rodzaju naturalny efekt cieplarniany, który zatrzymywał ciepło, utrzymywał wszystko wilgotne, stabilne, bez burz, bez gwałtownych wahań temperatury, bez wyraźnych pór roku. Klimat był równomiernie tropikalny od bieguna do równika. To wyjaśnia, dlaczego skamieniałości roślin tropikalnych znajduje się na Antarktydzie. To nie kontynenty się przesunęły, to cała planeta funkcjonowała inaczej. Ale bujna roślinność była najmniejszym z problemów. Prawdziwe niebezpieczeństwo ostrzegało, gdy ziemia zaczynała drżeć. Zatrzymywałeś się, patrzyłeś w bok i widziałeś nadchodzące stado. W księdze Hioba, rozdział 40, Bóg osobiście opisuje stworzenie zwane Behemotem. Opis jest zbyt precyzyjny, by być metaforą. Oto jego siła jest w biodrach jego, a moc jego w mięśniach brzucha jego. Wygina swój ogon jak cedr, ścięgna jego ud są splecione. Jego kości są jak rury z brązu, jego kościec jak pręty z żelaza. Hiob 40, 15-18. To nie hipopotam, to nie słoń, to coś, co już nie istnieje. Kolosalne stworzenia pasące się w stadach, przewracające drzewa na swojej drodze, zostawiające ślady zniszczenia i kupy dymiących odchodów, do których nikt nie śmiał się zbliżyć. I nie były jedyne. W następnym rozdziale, Hiob 41, Bóg opisuje Lewiatana, wodne stworzenie, które ziało ogniem z paszczy. Z jego kichnięcia błyska światło, a jego oczy są jak powieki jutrzenki. Z jego paszczy wychodzą pochodnie, sypią się iskry ognia. To nie był smok z fantastyki, to była biologia, której już nie rozumiemy. Latające gady i ogromne ptaki drapieżne krążyły nad wioskami, łowiąc w rzekach i czasami chwytając nieuważne dzieci. Dlatego dachy były wzmacniane, mury były wysokie i nikt nie chodził sam, gdy światło słabło. Instrukcja Boga w Księdze Rodzaju, rozdział 1, była jasna. Panujcie nad zwierzętami. Ale jak panujesz nad czymś ważącym 20 ton? Przeżywali tylko mądrzy, wolni, nieuważni, byli eliminowani przez brutalną konieczność natury. Życie tam oznaczało prowadzenie cichej bitwy każdego świtu. Ale co niewiarygodne, to nie gigantyczne zwierzęta były prawdziwym niebezpieczeństwem. Prawdziwy koszmar zaczął się, gdy ludzie spojrzeli w górę i zobaczyli światła schodzące z nieba. To nie były meteory, nie były błyskawice, to były kontrolowane, celowe ruchy zmierzające wprost do wiosek.
Nie zstępowali w ukryciu. Strażnicy, tak nazywają te istoty starożytne teksty, takie jak Księga Henocha, pojawiali się na publicznych placach, wchodzili do miast, jakby byli ich właścicielami. Pierwszą rzeczą, która szokować, był wzrost. 2,5 metra, może 3, znacznie wyżsi niż jakikolwiek człowiek tamtej epoki. Ale rozmiar był drobiazgiem przy wyglądzie. Ich skóra emitowała słabą poświatę jak rozgrzany metal, odbijając światło. Ich oczy świeciły w ciemności. Mówili wszystkimi językami, znali imiona, znali rodzinne sekrety, których nikt nigdy nie wyjawił. I przybyli, oferując nieodparte dary. Nasiona, które kiełkowały w połowie czasu, techniki kucia metali, których nikt nie znał, sekrety o gwiazdach, roślinach leczniczych, ruchu planet. Księga Henocha wymienia imiona tych przywódców i życiorys każdego z nich. Azazel nauczył wojny, mieczy, tarcz, zbroi. Szemiaza nauczył czarów i zaklęć. Barakiel nauczył astrologii. To był wyrzut wiedzy, którego naturalny rozwój wymagałby pokoleń. Wszystko naraz. Ale oczywiście była cena i nie prosili o złoto, prosili o kobiety. Księga Rodzaju 6:2 mówi o tym wprost. Synowie Boży widzieli córki ludzkie, że były piękne i brali sobie za żony, które wybrali. To nie była uprzejma prośba, to było przejęcie. Rodziny bezsilnie patrzyły, jak ich córki były wybierane przez niebiańskie istoty. Nie było sposobu na opór. Nie było armii, która mogłaby stawić czoła stworzeniom takiego rozmiaru i mocy. I gdy te związki nastąpiły, ludzka biologia została zhakowana. Kobiety zachodziły w ciążę, ale to, co rosło w ich łonach, nie było normalne. Były to niemowlęta, które rodziły się z długością około metra. To nie była zmienność genetyczna, to był standard nowego gatunku. Matki cierpiały ekstremalne bóle, gwałtowne ruchy wewnątrz macicy. Wiele nie przeżywało porodu. Położne wiedziały w momencie narodzin, że to nie jest ludzkie dziecko. Wzrost był przerażająco szybki. W 6 miesięcy już chodziły. W 2 lata miały siłę dorosłego atlety, łamały meble przypadkiem, wyważały drzwi, kaleczył inne dzieci podczas zabawy, niekoniecznie ze złości, po prostu dlatego, że nie zdawały sobie sprawy z własnej fizycznej potęgi. W wieku 5 lat osiągały rozmiar dorosłego człowieka.
W 10 lat przekraczały 3 metry, a w wieku dorosłym osiągały 4 metry lub więcej. Niektóre starożytne zapisy mówią o jeszcze większych gigantach, co może być poetycką przesadą, ale przesłanie jest jasne. Byli biologicznymi tytanami. Wyrywali młode drzewa, jakby to były zapałki. Podnosili kamienie, których nie ruszyłoby 10 ludzi. Zabijali dzikie zwierzęta gołymi rękami. Ale najbardziej niepokojącym szczegółem nie było ciało, lecz umysł. Uczyli się szybko. Wcześnie zaczynali mówić, rozumieli złożone koncepcje, ale nie mieli empatii. Księga Henocha opisuje, pożerali pracę ludzi, zużywali całą produkcję rolną, potem stada, potem dzikie zwierzęta. Byli genetycznymi psychopatami, rozumieli emocje w teorii, ale ich nie czuli. Widzieli ludzi jako zasoby, bydło, nie jako równych. Po co słuchać ludzkiego ojca, którego możesz zmiażdżyć jedną ręką? W wieku 10 lat wielu już zabiło z impulsu, z gniewu, z chorobliwej ciekawości. I gdy te hybrydy osiągnęły pełną dojrzałość, zdecydowały, że nie chcą już być synami, chcą być królami. Wyobraź sobie władcę o wzroście 4 metrów, z nieobliczalną siłą i apetytem większym niż 100 ludzi. Nie było policji, która by cię chroniła, nie było trybunału, do którego można by się odwołać. Jego słowo było absolutnym prawem. Kto kwestionował, znikał. Księga Rodzaju nazywa te hybrydy ludźmi sławnymi. Po hebrajsku Anszehaszem. Byli celebrytami tamtej epoki, bohaterami, mistrzami, nietykalnymi władcami. Budowali pałace z surowego kamienia na żyznych równinach. Wznosili grube mury, żądali ciężkiego trybutu, zboża, zwierząt, złota i kobiet. Kolosalne posągi wznoszono na ich cześć, świątynie, gdzie codziennie składano ofiary. A hierarchia była brutalnie prosta. Oni na szczycie, ludzie na dole. Ale był narastający problem logistyczny – głód. Jak wyżywić populację gigantów? Księga Henocha opisuje eskalację horroru. Najpierw zjedli plony, potem zwierzęta. A gdy i to się skończyło, zaczęli patrzeć na ludzi. Starożytne tradycje żydowskie wspominają, że rozwinęli apetyt na ludzkie mięso i krew. Kanibalizm nie był uprawiany w ukryciu. Stał się publicznym rytuałem. Ołtarze, na których składano ludzi w ofierze przed przerażonymi tłumami. Dzieci dorastały, widząc to. Uczyły się, że ludzkie życie nic nie jest warte. Księga Rodzaju 6:11 używa specyficznego słowa do opisania ziemi. Hamas. Oznacza niesprawiedliwą przemoc, surowy ucisk, niepohamowaną brutalność. Morderstwa były codzienne, ciała leżały na ulicach. Tekst biblijny wydaje werdykt. Wszystkie zamysły myśli serca ich były złem nieustannie.
Księga Rodzaju 6:5. To nie był moment gniewu, nie było to okazyjne potknięcie, to był stały stan zła, psychopatyczne społeczeństwo funkcjonujące 24 godziny na dobę. A podczas gdy Nefilim królowali przez terror, ich ojcowie, strażnicy, nadal nauczali zakazanych sekretów. Nagle zwykli ludzie uzyskali dostęp do technologii, które zamieniły świat w strefę nadprzyrodzonej wojny. Wyobraź sobie społeczeństwo, które przeskakuje z epoki kamienia do zaawansowanej metalurgii w jednym pokoleniu. To nie było stopniowe odkrycie, to był bezpośredni transfer technologii. Księga Henocha dokładnie określa, kto czego uczył. Azazel nauczył robić miecze, noże, tarcze i zbroje. Przedtem konflikty rozwiązywano brutalną siłą lub improwizowanymi narzędziami. Po Azazelu wojna stała się zindustrializowana. Ostrza, które nie tępiały, metale błyszczące w słońcu i przebijające ciało jak papier. Śmiertelność gwałtownie wzrosła. Ale Azazel uczył nie tylko zabijać, uczył uwodzić. Tekst mówi, że ujawnił sekrety o metalach ziemi i sztuce ich obróbki. Bransolety, ozdoby, używanie antymonu, ozdabianie powiek. Może wydawać się niegroźne dzisiaj, ale pomyśl o wpływie tego w tamtej epoce. Próżność stała się bronią. Obsesja na punkcie fizycznego wyglądu, ozdobionego klejnotami i makijażem oczu, stworzyła kulturę skrajnej powierzchowności. Kobiety rywalizowały o uwagę upadłych bogów. Mężczyźni rywalizowali o wizualny status. I na tym się nie skończyło. Szemiaza nauczył używania korzeni i zaklęć. To, co dziś nazywalibyśmy farmakeja lub czary, używanie substancji do zmiany świadomości i otwierania mentalnych drzwi. Barakiel nauczył astrologii, sprawiając, że ludzie przestali patrzeć na Stwórcę i zaczęli czcić stworzenie, kierując swoim życiem według ruchu gwiazd, zamiast głosu Boga. Księga Rodzaju 4 potwierdza tę eksplozję kulturową przez linię Kaina. Tubal-Kain pojawia się jako mistrz wszelkiego rzemiosła z brązu i żelaza. Jubal tworzy złożone instrumenty, harfę i flet. Muzyka, która powinna być uwielbieniem, zamieniła się w ciągły hałas. Dźwięk nigdy nie cichł w miastach. Święta trwające dniami, hipnotyczne rytmy, które gasił świadomość i refleksję.
To było jak wręczenie reaktora jądrowego dziecku. Zdolność techniczna była, ale moralnej dojrzałości do jej używania nie było. Mieli miasta otoczone murami, śmiercionośną broń, rozrywkę 24 godziny na dobę i manipulacje genetyczne. Technologicznie przewyższali nas pod wieloma względami, ale duchowo byli martwi. I ta technologia stworzyła przepaść między dwoma typami ludzi żyjących na Ziemi. Na planecie istniały dwie ludzkości, całkowicie przeciwstawne jak olej i woda. Z jednej strony cywilizacja Kaina. Biblia mówi, że zbudował pierwsze miasto i nazwał je Henoch. Wyobraź sobie przedpotopową metropolię, wysokie mury z surowego kamienia dla ochrony przed gigantycznymi drapieżnikami. Bramy z polerowanego brązu wzmocnione technologią strażników, wieże strażnicze, gdzie wartownicy obserwowali horyzont. Wewnątrz hałas był nieustanny. Dźwięk kuźni Tubal-Kaina uderzającego w metal dniem i nocą, muzyka Jubala rozbrzmiewająca na placach, handel, kultowa prostytucja, kult gigantów. To było miejsce luksusu, przyjemności i strachu, ale na zewnątrz, w górach i na wysokich równinach żyła linia Seta. Księga Rodzaju 4:26 mówi, że za czasów Enosza zaczęto wzywać imienia Pana. Wybrali przeciwną drogę, nie budowali murów, żyli w namiotach koczowników, w bezpośrednim kontakcie ze stworzeniem, nie z produkcją. Odrzucali wojenne technologie i czary miast, nie mieli armii, nie mieli gigantów jako królów. Mieli tylko ustną tradycję od Adama o ogrodzie i obietnicę przyszłego odkupienia. Przez pokolenia ta fizyczna separacja utrzymywała linię obietnicy w czystości. Ale potem bariera pękła. Księga Rodzaju 6:2 opisuje upadek. Synowie Boży widzieli córki ludzkie, że były piękne. Większość interpretacji koncentruje się na aniołach. Ale jest tu też warstwa ludzka, mieszanie rodowodów. Pobożni mężczyźni spojrzeli na miasta Kaina. Zobaczyli kobiety z pomalowanymi oczami, technikę, której nauczył Azazel. Zobaczyli luksus, muzykę, władzę. Zeszli z góry. Pokusa pokonała świętość. Wymienili prostotę namiotów na komfort kamiennych miast. Ożenili się, wymieszali się i gdy ostatnia bariera separacji upadła, zło, które było skoncentrowane w miastach, rozprzestrzeniło się jak wirus. Potop nie nadszedł, bo niektórzy ludzie byli źli. Nadszedł, bo nawet dobrzy się zepsuli. Społeczeństwo stało się jednorodne w złu.
Ale gdy ludzka moralność gniła, coś jeszcze bardziej groteskowego działo się w laboratoriach i na farmach Nefilim. Wyobraź sobie spacer przez las i napotkanie czegoś, czego twój mózg odmawia przetworzyć. Zwierzę, które nie należy do natury. Księga Rodzaju 6:12 używa bardzo specyficznej i dziwnej frazy. Wszelkie ciało skaziło drogę swoją na ziemi. Większość ludzi czyta to i myśli tylko o ludzkich grzechach, ale hebrajskie słowo tam to kolbasar, co dosłownie oznacza wszelkie ciało, cała materia biologiczna. A czasownik szachat oznacza niszczyć, deformować, niszczyć pierwotną funkcję. Starożytne pozabiblijne teksty, takie jak Księga Jaszara, cytowana w Księdze Jozuego i Księga Jubileuszy, są bardziej wyraźne. Mówią o mieszaniu nasienia między różnymi gatunkami, to, co dziś nazywalibyśmy manipulacją genetyczną, to, co starożytni opisywali jako naruszenie granic stworzenia. Pomyśl o mitologii greckiej, egipskiej, babilońskiej, centaury, minotaury, chimery, sfinksy. Patrzymy na te posągi dziś i widzimy twórczą fantazję, ale co, jeśli patrzymy na portrety pamięciowe? Co, jeśli te legendy były w rzeczywistości traumatycznymi wspomnieniami z epoki, gdy inżynieria genetyczna wymknęła się spod kontroli? Bóg ustanowił w Księdze Rodzaju, rozdział 1 prawo, że każda istota będzie się rozmnażać według rodzaju swego. Była bariera bezpieczeństwa w kodzie genetycznym. Gdy strażnicy i ich potomkowie złamali tę barierę, rezultatem był pokaz horrorów. Niestabilne stworzenia, drapieżniki, których ekosystem nie mógł utrzymać, zwierzęta w ciągłym bólu, uwięzione między dwoma niekompatybilnymi naturami. Łańcuch pokarmowy załamał się, bo nic już nie pasowało tam, gdzie powinno. Świat stał się laboratorium na wolnym powietrzu, bez etyki, bez hamulców. To zmienia perspektywę na potop, prawda? Wielu widzi potop jako akt boskiego gniewu, ale patrząc z tego kąta, wygląda bardziej jak kosmiczna chemioterapia. Kod życia na Ziemi był tak skażony, tak nieodwracalnie zmieniony, że jedynym sposobem na uratowanie oryginalnej biologii było wyeliminowanie komórek rakowych i rozpoczęcie od zera. Nie było niewinnych w naturze, była tylko kontaminacja. Ale gdy biologia rozpadała się na polach, wewnątrz kamiennych miast, ludzkie społeczeństwo zstępowało na poziom barbarzyństwa, który sprawiłby, że każdy horror wyglądałby jak bajka. Potrącić kogoś na targu w tamtej epoce nie było tylko wypadkiem, mogło być twoim natychmiastowym wyrokiem śmierci.
Biblia zachowała straszliwą deklarację w Księdze Rodzaju 4 z ust Lamecha, potomka Kaina. To pierwszy poemat zapisany w historii i jest to poemat o morderstwie. Mówi do swoich dwóch żon: zabiłem męża za moją ranę i młodzieńca za moje uderzenie. Rozumiesz dysproporcję. Ktoś go zranił, może w bójce, może przypadkowo, a odpowiedzią była śmierć. Ktoś go uderzył, młodzieniec, i on go stracił. Nie było oko za oko. Było twoje życie za zadrapanie. Lamech chwalił się tym. Jeśli Kain będzie pomszczony siedmiokrotnie, to Lamech 77 razy. Ustanowił prawo nieskończonej zemsty. Nie było sądów, sędziów ani policji. Były tylko uzbrojone klany i potężni giganci. Jeśli wchodziłeś w drogę człowiekowi sławnemu lub bogaczowi jak Lamech, umierałeś. A jeśli twoja rodzina się skarżyła, też umierała. Ciała leżały na ulicach, aż zgniły lub zjadły je zmodyfikowane zwierzęta. Empatia wyparowała. Kobiety były gromadzone jak trofea. Lamech był pierwszym, który złamał wzorzec jednego męża i jednej żony, biorąc sobie dwie. Człowiek stał się towarem. Spróbuj wyobrazić sobie psychologiczny ciężar życia w takim środowisku. Budzisz się, nie wiedząc, czy przeżyjesz do nocy. Twoje dzieci bawią się na ulicach, gdzie gniją ciała. Twoi sąsiedzi znikają bez wyjaśnienia i nie możesz nic zrobić, bo ci, którzy rządzą, to czterometrowe potwory, które jedzą ludzi. I wtedy, gdy krew płynęła rynsztokami kamiennych miast, ludzie zaczęli zauważać coś dziwnego na niebie. Cieplarnia, która chroniła świat, zaczynała zawodzić. Po raz pierwszy od tysiącleci ludzie poczuli dreszcz na skórze. Nie ze strachu, z czegoś fizycznego, czego nigdy wcześniej nie doświadczyli. Zimno. Nikt nie wiedział, co się dzieje, bo nikt nigdy tego nie widział. Pamiętasz warstwę pary, która chroniła ziemię i utrzymywała wszystko stabilne? Nagle zaczęła zawodzić. Po raz pierwszy w ludzkiej historii ludzie poczuli zimny wiatr. Ludzie, którzy żyli przez wieki w tym idealnie tropikalnym klimacie, nigdy nie widzieli, jak ich oddech skrapla się w powietrzu. Księga Rodzaju 2, 5, 6 jasno mówi, że przed tym nie było deszczu na ziemi. Obieg wody był inny. Dlatego, gdy ciemne chmury zaczęły się zbierać, coraz gęstsze, szare, blokując rozproszone światło, wizualna panika była natychmiastowa. Zagrzmiał grzmot, nowy, gwałtowny dźwięk, którego nikt nie znał. I wtedy spadła pierwsza kropla. Księga Rodzaju 7, 11 opisuje dokładny moment z naukową precyzją.
W tym dniu rozwarły się wszystkie źródła wielkiej otchłani i otworzyły się upusty niebios. To nie był tylko silny deszcz. Wyobraź sobie ziemię eksplodującą pod twoimi stopami. Źródła wielkiej otchłani sugerują podziemne zbiorniki wody pod wysokim ciśnieniem, płyty tektoniczne pękające, gigantyczne gejzery tryskające wrzącą wodę ze skorupy ziemskiej, podczas gdy niebo się waliło. To był podwójny atak. Woda z góry, woda z dołu. Na początku może niektórzy próbowali pić spadającą wodę, myśląc, że to ciekawostka. Inni pobiegli do swoich kamiennych pałaców, ufając inżynierii strażników. Ale woda podnosiła się o metry w ciągu minut. Rzeki natychmiast wylały. Miasta w dolinach zniknęły w pierwszej godzinie. Te nieprzeniknione mury, zbudowane, by trzymać wrogów na zewnątrz, teraz służyły tylko do trzymania wody wewnątrz, zamieniając miasta w śmiertelne akwaria. Giganci próbowali się wspinać. Niektórym udawało się wejść na góry na jakiś czas, ale woda nadal się podnosiła. 40 dni i 40 nocy bez przerwy, a potem jeszcze miesiące, aż pokryła wszystko. Księga Rodzaju 7:20 mówi, że wody wzniosły się 15 łokci, około 7 metrów, ponad najwyższe góry. Nie było ucieczki ani dla najsilniejszych, ani dla najmądrzejszych, ani dla tych, którzy mieli całą technologię upadłych aniołów. W środku tego absolutnego chaosu jedna drewniana łódź, dziwna, prostokątna skrzynia zbudowana przez starca imieniem Noe, z którego wszyscy śmiali się przez dziesięciolecia, zaczęła unosić się na wodzie. 8 osób. 8 z całej światowej populacji. Gdy najbardziej zaawansowana, brutalna i genetycznie zmodyfikowana cywilizacja w historii tonęła w błocie, jedne drzwi się zamknęły. Księga Rodzaju 7:16 mówi, że to sam Pan zamknął drzwi arki z zewnątrz. Noe nie musiał decydować, kto zostaje wewnątrz, a kto na zewnątrz. Bóg podjął tę decyzję, a cisza, która nadeszła potem, była ogłuszająca. Wszystko, co zbudowali, kamienne miasta, brązowe kuźnie, pałace gigantów, jest pogrzebane pod warstwami osadów gdzieś na planecie. Technologia strażników zniknęła, zakazana wiedza została utracona. Nefilim stali się skamielinnymi kośćmi, których naukowcy nie potrafią wyjaśnić. Ale ludzka natura pozostała identyczna. Księga Rodzaju 6 mówiła, że wszystkie zamysły myśli serca ich były złem nieustannie. Rozejrzyj się, przeczytaj wiadomości.
Wejdź na media społecznościowe. Przemoc, perwersja, arogancja, wszystko, co skaziło tamten świat, żyje i rośnie w naszym. Różnica polega na tym, że wtedy drzwi się zamknęły. Dziś jeszcze są otwarte. Pytanie brzmi, po której stronie będziesz, gdy zamkną się ponownie?